Czytanie z Księgi Wyjścia. W owych dniach mówił Bóg wszystkie te słowa. Ale jestem Pan Bóg Twój, ja jestem Pan Bóg Twój, który cię wyprowadził z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Nie będziesz miał cudzych bogów obok mnie. Nie będziesz czynił żadnej rzeźby ani żadnego obrazu tego, co jest na niebie wysoko, ani tego, co jest na ziemi nisko, ani tego, co jest w wodach pod ziemią. Nie będziesz oddawał im pokłonu i nie będziesz im służył, bo ja, Pan Bóg Twój, jestem Bogiem zazdrosnym, który za niesprawość ojców karze synów do trzeciego i czwartego pokolenia tych, którzy mnie nienawidzą. Okazuję zaś łaskę aż do tysiącznego pokolenia tym, którzy mnie miłują i przestrzegają moich przykazań. Nie będziesz wzywał imienia Pana Boga Twego w błahych rzeczach, bo nie pozwoli Pan, by pozostał bezkarny ten, kto wzywa Jego imienia w błahych rzeczach. Pamiętaj o dniu szabatu, aby go uświęcić. 6 dni będziesz się trudził i wykonywał wszystkie swoje zajęcia. Dzień zaś siódmy jest szabatem Pana Boga Twego. Nie będziesz przeto w dniu tym wykonywał żadnej pracy, ani ty sam, ani syn twój, ani twoja córka, ani twój niewolnik, ani twoja niewolnica, ani twoje bydło, ani przybysz, który przebywa w twoich bramach. W 6 dni bowiem uczynił Pan niebo, ziemię, morze oraz wszystko, co jest w nich. Siódmego zaś dnia odpoczął. Dlatego pobłogosławił Pan dzień szabatu i uznał go za święty. Czci twego ojca i twoją matkę, abyś długo żył na ziemi, którą Pan Bóg twój ci daje. Nie będziesz zabijał, nie będziesz cudzołożył, nie będziesz kradł, nie będziesz mówił przeciw bliźniemu twemu kłamstwa jako świadek. Nie będziesz pożądał domu twojego bliźniego. Nie będziesz pożądał żony bliźniego twego, ani jego niewolnika, ani jego niewolnicy, ani jego wołu, ani jego osła, ani żadnej rzeczy, która należy do twego bliźniego. Oto słowo Boże.
Słowa Twe, Panie, dają życie wieczne.
Prawo Pańskie jest doskonałe i pokrzepia duszę. Świadectwo Pana niezawodne uczy prostaczka mądrości. Jego słuszne nakazy radują serce. Jaśnieje przykazanie Pana i olśniewa oczy. Bojaźń Pana jest szczera i trwa na wieki. Sądy Pana prawdziwe, a wszystkie razem słuszne. Cenniejsze nad złoto, nad złoto najczystsze. Słodsze od miodu płynącego z plastera.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, gdy Żydzi żądają znaków, a Grecy szukają mądrości, my głosimy Chrystusa ukrzyżowanego, który jest zgorszeniem dla Żydów, a głupstwem dla pogan, dla tych zaś, którzy są powołani, tak spośród Żydów, jak i spośród Greków, Chrystusem, mocą Bożą i mądrością Bożą. To bowiem, co jest głupstwem u Boga, przewyższa mądrością ludzi, a co jest słabe u Boga, przewyższa mocą ludzi. Oto Słowo Boże.
Chwała Tobie, Słowo Boże, chwała Tobie. Chwała Tobie, Słowo Boże, chwała Tobie. Tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna jednorodzonego. Każdy, kto we Niego wierzy, ma życie wieczne.
Chwała Tobie, Słowo Boże, chwała Tobie.
Chwała Tobie, Słowo Boże, chwała
Pan z wami.
i z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Zbliżała się pora Paschy żydowskiej i Jezus przybył do Jerozolimy. W świątyni zastał siedzących za stołami bankierów oraz tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie. Wówczas, sporządziwszy sobie bicz ze sznurków, powypędzał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły, porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: zabierzcie to stąd i z domu mego ojca nie róbcie targowiska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: gorliwość o dom Twój pochłonie mnie. W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do niego: jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im taką odpowiedź: zbóżcie tę świątynię, a ja w 3 dni wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do niego Żydzi: 46 lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu 3 dni? On zaś mówił o świątyni swego ciała. Gdy zmartwychwstał, przypomnieli sobie uczniowie Jego, że to powiedział, i uwierzyli Pismu i słowu, które wyrzekł Jezus. Kiedy zaś przebywał w Jerozolimie w czasie Paschy, w dniu świątecznym, wielu uwierzyło w Jego imię, widząc znaki, które czynił. Jezus natomiast nie zawierzał im samego siebie, bo wszystkich znał i nie potrzebował niczyjego świadectwa o człowieku. Sam bowiem wiedział, co jest w człowieku. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Sam bowiem wiedział, co jest w człowieku. Na pewno jest to niesamowite, że Bóg każdego z nas zna. Zna nasze wnętrze, nasze grzechy, słabości. Zna też nasze możliwości i dary, które nam dał i które wykorzystujemy albo zakopaliśmy i nie wracamy do tych czynów, które przynoszą dużo radości, pokoju innym. Bóg nas zna.
Bóg też daje też taką łaskę charyzmatykom na wzór świętego Ojca Pio, który miał rozeznawanie duszy, gdzie bez spowiedzi świętej przygotowywał innych do wyznania grzechów, tych najbardziej trudnych, tam gdzie było powikłane życie, po to, żeby ułatwić osobie, która chce się spowiadać, w wyznaniu grzechów. Bóg nas zna. Dlatego w dzisiejszej Ewangelii, kiedy słyszymy po raz kolejny o tym porządku, jaki uczynił Chrystus w świątyni, warto odnieść to też do siebie. Bóg też chce porządku w naszej duszy. Bo tak jak w domu stół ma swoje miejsce, krzesła, naczynia i można by mówić o każdym pomieszczeniu, gdzie ty po swojemu porozmieszczałeś meble i zawartość w meblach, zwłaszcza w szafach, i nazywasz to porządkiem. I wiadomo, że ten porządek trzeba utrzymać, żeby jakoś ten dom wyglądał, żeby się nie wstydzić przed innymi. Dlatego Bóg też chce zrobić w nas porządki. On wie, jak powinna wyglądać nasza dusza. Co to znaczy porządek w duszy. Dlatego chce wyrzucić to wszystko, co sprawia nieporządek albo jest niepotrzebne w naszym życiu. Dlatego dzisiaj stawia nam przed oczami znowu Jego przykazania. 10 przykazań, dekalog. Z języka greckiego dekalogos, 10 słów. Znamy te przykazania. I żeby ten porządek w nas następował, to po nawróceniu, po dobrej spowiedzi świętej, powinniśmy kierować się tymi przykazaniami. Pamiętam kiedyś zrobiłem kartkówkę na lekcji z 10 przykazań Bożych. Nie mogło być innej oceny, albo jedynka, albo szóstka. Bo jeżeli ktoś nie zna 10 przykazań Bożych, a zna tylko 9, nie można powiedzieć, że on zna Boże przykazania. Dlatego w naszym życiu tak samo jest. Nie możemy posługiwać się 5, 7, 9 przykazaniami, tylko wszystkimi 10. Ponieważ jest 10 przykazań Bożych.
Niektórzy ludzie próbują sobie tłumaczyć, kiedy nie przestrzegają jakiegoś przykazania. I bardzo łatwą odpowiedzią jest, bo takie czasy, inni tak czynią. A może się coś zmieniło w tych przykazaniach? No niestety, nic z tego, nic się nie zmieniło i nie zmieni aż do skończenia świata. Jest takie jedno z przykazań, które też ma obietnicę. Często my nie znamy tych rozszerzeń Bożych przykazań z uwagi na to, że znamy tylko te przykazania w sposób taki pacierzowy, gdzie się wymienia bardzo króciutko te przykazania. Tutaj dzisiaj słyszeliśmy, że kto czci swojego ojca i matkę, będzie żył długo na ziemi, którą Pan Bóg daje Tobie. Przykazanie z obietnicą, że ta miłość rodziców, taty i mamy, niezależnie od wieku, moi kochani, jest z obietnicą długiego życia. Można by niekiedy się zastanawiać, dlaczego niektórzy długo żyją. Oczywiście to zostawiam już każdemu z nas do osądzenia. Jednakże każdy z nas powinien tymi przykazaniami żyć. Bo jeżeli je podsumowujemy jako miłość Boga i bliźniego, te 10 przykazań Bożych, to żeby wejść na drogę takiej miłości, musimy w sposób piękny, zdecydowany i systematyczny te Boże przykazania wypełniać. Moi kochani, wielu ludzi szuka rozwiązań w życiu, szuka, jak to dzisiaj mówi święty Paweł, Żydzi żądają znaków, a Grecy szukają mądrości. Spotykamy na naszej drodze ludzi, którzy wciąż czegoś szukają, a sprawy wiary, sprawy praktyk religijnych zostawiają na boku. Mówią, jak się zestarzeję, to wrócę do tych właśnie praktyk. No pierwsze pytanie, czy on wie, jak długo będzie żył? Czy w ogóle się zestarzeje?
A po drugie, nie czas jest w naszych rękach. W naszych rękach jest życie, które Bóg dał, a czas należy do Niego. Dlatego święty Paweł, kiedy mówi o Żydach i Grekach, którzy szukają, żądają, wskazuje na to, że my mamy inną drogę. Mamy głosić Chrystusa ukrzyżowanego, który jest zgorszeniem dla Żydów, głupstwem dla pogan, a dla tych, którzy są powołani Chrystusem, mocą Bożą i mądrością Bożą. Podsumujmy. Bóg nas zna. Bóg chce w nas zrobić porządek, ale nie bez naszego udziału. Ukazuje nam Jego przykazania, które są drogą miłości Boga i bliźniego. Byśmy nie szukali tego, co niepotrzebne w naszym życiu, a jeszcze bardziej byli tymi, którzy słuchają Chrystusa ukrzyżowanego, bo to jest właśnie dla nas moc Boża i mądrość Boża. Ogłoszenia parafialne. Przypominamy, że dodatkowa Komunia Święta w niedzielę dla tych, którzy w Eucharystii uczestniczą przez internet, jest o godzinie 12. Nabożeństwa pasyjne. Droga Krzyżowa w każdy piątek o 16:30 z udziałem dzieci, po Eucharystii o 18:00 po 18:00 oraz dla zapracowanych o 20:00, w Dopiewcu o 18:30. Zapraszamy do prowadzenia rozważań, zapisy i teksty rozważań w zakrystii. Gorzkie żale w każdą niedzielę o 17:15. Rekolekcje wielkopostne od piątej niedzieli Wielkiego Postu, czyli od wieczornej Eucharystii w sobotę 20 marca do środy 24 marca. Chorych sakramentami odwiedzimy podczas rekolekcji według zgłoszeń w zakrystii. Zachęcamy także do dzieł miłosierdzia w tym świętym czasie przygotowania do świąt Zmartwychwstania. Można zrobić paczkę z trwałymi produktami spożywczymi, chemicznymi na świątecznym drzewku są pisanki z wiekiem osoby. Paczkę przynosimy do zakrystii do niedzieli palmowej. Również będzie akcja woreczek ryżu, akcja wsparcia misjonarzy od przyszłej niedzieli, a także od przyszłej niedzieli będzie można kupić paschaliki Caritas na stół wielkanocny. Okazja do sakramentu pokuty i pojednania w dni powszednie, godzinę przed wieczorną Eucharystią, także w niedzielę święta przed każdą Eucharystią i w piątki po drodze krzyżowej od około 19 do 19:50. Można także umówić na indywidualną spowiedź z księdzem Romanem, pisząc SMS-a na numer telefonu. Adoracja Pana Jezusa w piątek od godziny 17 do Eucharystii. Ekstremalna droga krzyżowa z Opalenicy do Konarzewa odbędzie się z piątku na sobotę 12 na 13 marzec. Początek Eucharystią w piątek o 19 w parafii Świętego Mateusza w Opalenicy i na zakończenie po godzinie 4 rano w naszym kościele. Zapraszamy drogich parafian do czytania Słowa Bożego podczas liturgii oraz modlitwy powszechnej, zapisy w zakrystii. Biuro parafialne w najbliższym tygodniu będzie nieczynne. Telefon parafialny będzie przekierowany na telefon księdza Romana w sprawach bardzo ważnych po mszy świętej wieczornej. Dziękujemy za ofiary na coroczną daninę kościelną. Koperty można zabrać z kruchty. Za ofiary składane podczas nabożeństw do skarbony przy ambonie, a także przy pomocy karty i za przelewy na konto parafialne. Za tydzień, druga niedziela miesiąca, składka gospodarcza na pokrycie kosztów ogrzewania kościoła. Bardzo dziękujemy za otwarte serca i wszelkie ofiary przekazywane na utrzymanie naszej wspólnoty. Polecamy przewodnik katolicki, mały przewodnik katolicki oraz na miesiąc marzec oraz owieczkę dla dzieci, owieczkę Magdę. Zmarli nasi parafianie Andrzej Patalas i Stefan Kazimierz Walkowiak z Konarzewa. Pogrzeby odbyły się w minionym tygodniu. Zmarła także nasza parafianka Marianna Matuszewska z Konarzewa. Msza pogrzebowa jutro o godzinie 12 i pogrzeb po Eucharystii na naszym parafialnym cmentarzu. Polećmy ich miłosiernemu Bogu. Dobry Jezu, a nasz Panie, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. I ogłoszenie: zgubiono tablicę rejestracyjną na ulicy Szkolnej w Konarzewie. Jeśli ktoś ją znalazł, prosimy o kontakt w zakrystii. Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Starajmy się jeszcze bardziej być ludźmi, którzy ten czas Wielkiego Postu pięknie wykorzystują na swoją przemianę duszy, by w niej był porządek i by Chrystus miał naczelne miejsce. Wszystkim kobietom, dziewczynkom wszystkiego najlepszego z okazji jutrzejszego święta, żebyście nie tylko czuły się w ten dzień ważny i wspaniały, ale każdego dnia, bo przecież wasza praca, wasze dawanie dobra, zwłaszcza w rodzinach, jest bardzo istotne i ważne. Szczęść Boże.